Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj przyszła pora na nagranie pierwszych wrażeń z użytkowania LG G Watch, ponieważ już tego zegarka używam od kilkudziesięciu godzin, można powiedzieć, więc już takie wstępne właśnie wrażenia zdążyłem sobie na jego temat wyrobić. Tak więc przejdźmy do samej budowy zegarka i na początku chciałbym pomówić trochę o jego kopercie. Koperta została wykonana oczywiście ze szkła tutaj na przodzie. Mamy również taką tutaj obwódkę z aluminium, w moim przypadku jest to właśnie biało-złota wersja, czyli tą ramkę mam właśnie w kolorze złotym, ale w wersji czarnej jest ona oczywiście w kolorze czarnym. Bardzo mi się podoba to, że ten materiał tutaj użyty do wykonania tej obramówki jest to na pewno aluminium. Co do samego paska, w wersji białej no na razie nie mam żadnych zabrudzeń, bo nie było też nawet kiedy, żeby one się zrobiły i mam nadzieję, że nie będą bardzo łatwo tutaj powstawać. Ale to, co zauważyłem, że jeśli nosimy na przykład sweter, to często właśnie na tym pasku różne takie nitki widać i takie jakby można powiedzieć włosie od tego swetra załóżmy. No ale wiadomo, to jest bardzo łatwo usunąć, wystarczy przejechać sobie z szmatką po tym pasku i już po problemie. Bardzo mi się również podoba tutaj klamra, która również została wykonana z aluminium. Tylko jakie mam zastrzeżenie co do tego paska? On jest jak dla mnie zdecydowanie za cienki w porównaniu do samej wagi koperty, ponieważ pierwsze takie moje wrażenie, jak wyciągnąłem ogólnie urządzenie z pudełka, tak jak Wam mówiłem, to to, że koperta jest tutaj właśnie całkiem ciężka. No i niestety nijak to się ma do bardzo lekkiego i takiego bardzo elastycznego paska, jak możecie zobaczyć, i po prostu jest czasami ciężko założyć ten zegarek, ponieważ wagowo przeważa właśnie sama koperta, ale kiedy już założymy właśnie zegarek, to nie ma problemu, w zasadzie go nie czujemy na naszym nadgarstku, wszystko jest jak najbardziej tutaj wygodnie rozwiązane. Przechodząc do samego systemu, mamy oczywiście Android Wear, który oficjalnie w Polsce nie jest dostępny na żadnym urządzeniu. I szczerze powiedziawszy, mam w moim smartfonie ustawiony język polski, więc generalnie wszystkie karty tutaj z Google Now są pobierane właśnie w języku polskim i nie powiedziałbym, że naprawdę to w ogóle nie jest funkcjonalne w naszym języku. Jest jak najbardziej funkcjonalne. Może nie mamy tych opcji tutaj wyświetlenia na przykład nawigacji, że używamy komendy navigate me to. I według mnie jest tutaj naprawdę bardzo fajne funkcje tutaj mamy. Począwszy od tego, że możemy sobie głosowo zapisać notatkę. Ja w tym momencie akurat w moim smartfonie nie mam uruchomionej transmisji danych, ale tutaj generalnie możemy sobie podyktować notatkę, możemy przejść do naszej agendy, czyli wydarzenia z kalendarza. Możemy ustawić właśnie timer, mamy stoper oczywiście, możemy alarm ustawić, żeby nasz sam zegarek obudził.
Oczywiście mamy ustawienia. Ustawienia są generalnie bardzo proste, ponieważ mamy tutaj od góry, możemy ustawić sobie jasność, mamy 6 poziomów jasności. Potem mamy urządzenia Bluetooth i potem mamy Always On Screen, to znaczy, że urządzenie pozostaje tak jakby w spoczynku, ale wyświetla nam tą godzinę, podobnie jak to było na przykład, jeśli pamiętacie, w Sony Smartwatch 2, tylko że tutaj jest taka wada tego, że na ekranie IPS ten cały ekran się podświetla i niestety wtedy też energia szybko ucieka, a do samej baterii przejdę zaraz, ponieważ tutaj się, można powiedzieć, najbardziej zawiodłem. Oczywiście możemy wrzucić tryb samolotowy, możemy wyłączyć urządzenie, restart, możemy ogólnie wyczyścić urządzenie do ustawień fabrycznych i możemy przejść do About, czyli mamy tutaj wszystkie informacje o urządzeniu. I zapomniałem Wam powiedzieć w kwestii obudowy, że nie mamy tutaj przycisku Power niestety, co częściowo można powiedzieć utrudnia samą obsługę, ponieważ zawsze kiedy skończymy coś tam pracować na zegarku, musimy właśnie poczekać, aż on się przygasi. Następuje to całkiem szybko, ale fajnie by było, gdyby w ustawieniach była opcja zmienienia tego, że po prostu po dłuższym czasie nam się tu wszystko wygasza. Same karty, jak widzicie, naprawdę to jest bardzo, bardzo proste w obsłudze według mnie. Wydaje się to, wiem, że na filmach to się wydaje, sam oglądałem kiedyś, że ten system jest jakoś skomplikowany, łatwo się tutaj zagubić, ale uwierzcie mi, że to jest naprawdę tak bardzo intuicyjne, że dosłownie po kilku minutach ja umiałem się bardzo prosto posługiwać tym systemem. No i właśnie, żeby przejść do tych wszystkich opcji, musimy albo sobie kliknąć właśnie gdzieś tutaj w pobliżu tarczy zegarka, lub po prostu mówimy OK Google i wtedy zegarek nas przenosi do wyszukiwarki Google'a. Ja niestety nie usłyszał mnie, ponieważ mikrofon jest troszeczkę dalej od moich ust. Tak więc tak to właśnie wygląda. Ogólnie co do samej płynności działania nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń w porównaniu do Sony Smartwatch 2, to jest naprawdę niebo a ziemia. Również ekran jest tutaj na całkiem fajnym poziomie, choć uważam, że ma on troszeczkę takie zbyt niebieskawe kolory i to szczególnie widać tutaj w interfejsie wyboru tych różnych opcji. Same gesty posługiwania się również nie przysparzają żadnego problemu, wszystko jest tutaj jak najbardziej ergonomicznie według mnie rozwiązane. Możemy sobie również zmieniać tarczę zegarka i to następuje poprzez dłuższe przytrzymanie tutaj. Standardowo mamy dość niedużo tych tarcz zegarka, ale według mnie wyglądają one całkiem, całkiem fajnie. Oczywiście w Google Play są różne zamienniki, które nam te tarcze zegarka potrafią edytować, więc to jest na pewno bardzo fajna opcja.
Tak więc tak to wygląda. Co do samej baterii mamy 400 mAh i niestety uwierzcie mi, że to jest za mało i ja powiem Wam, że pewien taki dylemat związany z tym urządzeniem, ponieważ ładowałem go wczoraj wieczorem i zobaczcie, że po całym dniu mam 51% baterii. No i właśnie się tak zastanawiam, czy już go podłączyć do ładowania, ponieważ wiem, że wątpię, czy mi wystarczy to do jutra, ta bateria, gdzieś do godziny właśnie 17, jak w tym momencie, czy po prostu go zostawić i tak powiem na ryzyko, że w pewnym momencie po prostu się wyłączy i tutaj nie mam tej pewności, czy on wytrzyma mi te 2 dni, czy wytrzyma tylko około półtorej dnia i tutaj muszę niestety to zaliczyć na samą wadę. Co do samego procesu ładowania, to się opiera na tych magnetycznych pinach, które są tutaj pod spodem. Bez problemu to naprawdę działa i co najważniejsze, bardzo szybko potrafi to nam naładować nasz zegarek. Tak więc tak to wygląda. I myślę, że w kwestii pierwszych wrażeń to będzie na tyle. Szczerze powiedziawszy, ja już się przyzwyczaiłem do tego Android Wear i szczerze powiedziawszy sobie chyba nie wyobrażam już używać smartwatcha z innym systemem. Wszystko jest tutaj jak najbardziej intuicyjne i jak najbardziej mi się tu wszystko podoba. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie G-Watcha, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Myślę, że jeszcze sporo filmów pojawi się odnośnie tego urządzenia, ponieważ mimo wszystko zegarki z Android Wear są na naszym rynku w pewnym sensie rzadkością. Tak więc pamiętajcie, że możecie oczywiście zadawać komentarze, zadawać pytania w komentarzach i myślę, że więcej kwestii, jakie będziecie chcieli, na pewno poruszę w recenzji tego urządzenia. Ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.